Witam was, ja jestem Krystek, a to kolejny oczekiwany odcinek pikselowych opowieści. Dlaczego oczekiwany? No, bo niektórzy z was po prostu nie dawali mi spokoju, jeśli chodzi o wiadomości, kiedy zrobisz Minecrafta, kiedy następny odcinek itp. Dobra, dlaczego zaczynamy w ogóle w tym miejscu? Dlaczego w podziemiach? Dlaczego? Dlaczego? Tak. Już wam mówię dlaczego. Potrzebne były mi lepkie pistony, żeby zrobić grzybiarnię, którą zapowiadałem, że będzie w tym odcinku. No, nie będzie ona taka jak zwykłe, takie inne, że woda w ogóle to... Niby to z wodą jest bardziej efektowne, ale jak dobrze wszyscy wiedzą, że Krystek nie lubi papugować i robić tego samego co inni, tak więc wymyśliłem coś sam z siebie. No i potrzebne były mi te pistony, ale jak dobrze wiemy, do tych pistonów potrzebne są slimebale. Co znaczy, że tak, spawnują mi się slimy, tak, w końcu. Ech, wiem co trzeba, już wiem, co trzeba było zrobić, zrobiłem to i teraz moja slime'ownia jest o taka, o. I nikt mi teraz nie mówi, że to jest za małe. Tak. No, sporo jest, spora naprawdę, powiększyłem jakoś sześciokrotnie niż była wcześniej. I tak slime'ów spawnuje się bardzo mało, jak głupi stałem przez jakieś 5 godzin, żeby uzbierać te 46 tych slimebali. No ale opłacało się. Dobra, tak więc idziemy do Netheru. Ach, kolejna przygoda w Netherze. Żeby zbudować tą grzybiarnię. Już tam mam postawione fundamenty, można powiedzieć. Teraz tylko dobudować, pokażę wam co mniej więcej jak to będzie działać. No i myślę, że jakoś to wyjdzie. Robiłem małe próby na trybie Creative. No, coś tam mi wychodziło, ale to jeszcze nie było do końca to. Trochę tam pomyślałem teraz, co zrobić i myślę, że będzie dobrze. I jeszcze takie coś. Nie mam skina. Dlaczego nie mam skina? Dlatego, ponieważ coś mi ostatnio na komputerze szwankuje Minecraft, że nie mogę się zalogować i muszę grać offline. Niestety. Ech, no, takie życie. Coś tam się niby dzieje, niby mógłbym coś z tym zrobić, na pewno trochę bym pokombinował i miałbym tego skina, ale nie chce mi się. Chcę jak najszybciej nagrać, bo tak mnie męczyliście tymi wiadomościami, żeby nagrać, no to nagrywam. Już o skina nie będę się troszczyć tak bardzo. Dobra, wbijamy do Netheru. Dobra, tutaj mam te.
I o ile dobrze pamiętam, to było to po lewo, tak? Chyba. Dobra, na ryzyko idziemy. No. Tak. Jak coś tam mówiłem, że grzybiarnia z wodą jest dużo, tak dużo lepiej funkcjonuje i to jest prawda, bo ta z wodą, buraczka, cebulaczka to po prostu stoi się w miejscu, klika się guzik i grzybki same do siebie podchodzą. O, proszę bardzo, to jest moja platforma. A u mnie będzie coś takiego, że no, one same nie przyjdą, trzeba będzie po nie pójść, ale oj, dobra, zobaczycie, jak zacznę robić. Tak więc bierzemy się za robotę. Najpierw to trochę obgrodzę. No, ciekawe jakie to mam wymiary, bo nie patrzyłem. Mam nadzieję, że starczy mi netherracka. Ile mam tego netherracka? Starczy. No. I tak, często się mnie ktoś też pytał, czemu nie daję odcinków. Coś tam nawet wspomniał, że czemu ja w ogóle nie kręcę. I powiem tak, że no trochę mi to czasu zajęło, zanim ja tą slime'ownię powiększyłem, zanim ja ten netherrack zebrałem. Zanim sobie przypomniałem, jak się pistony robi, bo w ogóle mi wyleciało z głowy. Co tam jeszcze było? Czemu ja nie mogę nagrywać? I to nieprawda, że ja w ogóle nie nagrywam, bo nagrywam spore, nagrywam Darksiders, nagrywam odcinki ogłoszeniowe i to trochę niefajne, jak ktoś mi pisze, ej, czemu w ogóle nie nagrywasz nic? Naprawdę, jeśli nie macie, nie wiem, nie daję Minecrafta, a bardzo byście chcieli obejrzeć coś z mojej produkcji, powiedzmy, to naprawdę obejrzyjcie sobie to Darksiders tam spore. No, może wam się spodoba, może będziecie oglądać dalej i proszę was, nie piszcie mi co chwilę wiadomości, że nie daję odcinków, czemu nie daję odcinków. Jeśli nie daję odcinków, to najprawdopodobniej jest jakiś konkretny powód do tego. Dobra, jeszcze jeden poziom. Ajajaj, coś czuję, że to będzie się ciągnąć bardzo długo. No, ale to lepiej dla was, bo wy lubicie długie odcinki. <laughs> Tak więc się cieszcie. Ile mi zajmie taka grzybiarnia? Jakieś pół godziny? 25 minut? No trochę się naoglądacie. Chyba że jakbym się pośpieszył, to może trochę krócej. Szczerze mówiąc, ja też chcę jak najkrócej, żeby ten odcinek jak najkrócej trwał, bo chcę go jak najszybciej wrzucić, żeby mi znowu nie narzekali, że nie dajesz Minecrafta. Dobra, dobra. Uff, tak sobie myślę, czy zrobić jeszcze trzecie piętro tego netherracka. Chociaż dobra, najpierw wezmę się za środek, tylko dokończę tutaj to coś.
No, no, już niedaleko do końca. Mam lekką chrypę, tak więc jeśli ktoś pomyśli, że mam inny głos, no to rzeczywiście mam inny głos, bo chrypa jest taka <clears throat> ostra dość. Ile mam w ogóle redstone starczy? Dwa staki. Ajajaj. No może starczy. Jak coś, to się wrócę. Oczywiście zrobię cięcie. Dobra, guzik. Guzik będzie tutaj. Czyli doprowadzamy redstone z tej strony. Dobra, teraz tak możecie patrzeć i tak myśleć, co ja tutaj będę robić. Ja tutaj trochę tylko porobię. Zaraz wam powiem dokładnie, o co będzie chodzić. Dobra. Kurde, ten netherracku nic nie widać, czy jest redstone dobrze położony. Ale dobra, załóżmy, że jest. Teraz tak, środek. Środek zacznę gdzieś odtąd. To będzie środek, gdzie będą te podstawowe grzyby, z których będą się spawnować po ukosie te inne. Tak w ogóle to ile ja grzybów ze sobą wziąłem? 15. Uj, ps, ups, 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 żeby starczyło. Bo spory obszar jest tej grzybiarni, ale powinno starczyć. Dobra, dajmy, że dotąd. Raz, dwa. I też szkoda, że właśnie, o proszę, nie da się tak grzybów położyć obok siebie, to by było dużo lepsze, chociaż w wersji 1.9 będzie blok, który umożliwia to niestety przemieszczenie go, żeby rosło tam, gdzie chcemy, będzie dość trudne. A w netherze to już w ogóle to jest niemożliwe. Ale dobra, damy sobie radę z takim funkcjonowaniem. Dawać go tutaj? Dobra, już bez tego. Chociaż, dobra z tym. Tak więc będzie dotąd. Spoko. Dobra, bierzemy się za pistony. Nie, nie, tak nie może być. Jednak ja źle zrobiłem. Tutaj. Czyli będzie odtąd. Spoko. Piston. Netherrack. No i powinno być wszystko dobrze. Dobra, wytłumaczę, będę powoli robić tutaj wszystko i wytłumaczę wam mniej więcej, o co tutaj chodzi. Tak więc tak, będzie to polegało na tym, że tam dam później repeatery, żeby to, bo za mały zasięg by miało. Że po prostu kliknę guzik, przesunie się, prawda, czekaj, może wy nie wiecie, nie da się grzyba położyć, kurde. Dobra, położę jednego cobblestone'a. Nie da się, a pa, da się. O, co tu biega? Chwila, chwila, chwila. Muszę to sprawdzić. No dobra, piston działa, ale czy jak tutaj się zespawnuje grzyb?
O, dobra, dobra, jest dobrze. Tak więc nie trzeba koniecznie, blok nie musi przejść na stronę tam, gdzie jest grzyb, może być obok niego. Nie wiem, czemu jak kładę tutaj niby jest, jak wcześniej kładłem, to niby się nie dało, ale dobra, dobra, jakiś pewnie fail z mojej strony, a ja nie ogarniam do końca, tak więc będzie się zbierać. Tutaj postawiam pistony dookoła, jak grzybki się zespawnują, no to oczywiście kliknę sobie guzik, pistony zbiorą grzybki, ja się tylko przejdę w kółko, no i będę mieć kupę grzybów. Bez żadnych skojarzeń oczywiście. Kupę z grzybów, dobra. Ja tutaj skończę. Tylko teraz... Jak repeatery dawać? Co dwa? Raz, dwa. Dobra, to już będzie repeater. Czemu taki ciemny? Czekaj, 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 czekaj. Raz, dwa. Raz, dwa. Tutaj znowu. Raz, dwa. Dobra. Tak się zastanawiam, co wam powiedzieć, bo nie będę tak ciągle raz, dwa, raz, dwa. Czekajcie, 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 zaraz coś wymyślę. O, może podziękuję wam za 500 widzów. Wiem, że trochę zawdzięczam to tym moim ostatnim konkursem, ale mimo wszystko wielkie dzięki. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj będzie już koniec, tak? Tak, chociaż... Bo się spawnować będzie dotąd grzyb, czyli tutaj będzie ostatnia, tutaj nie trzeba. Spoko. Tutaj mogę dać już netherracka. I prowadzimy dalej redstone'a. Tak, no i tak, dzięki wszystkim. Fajnie jest mieć 500 widzów, już połowa tysiaka. O, jak będzie tysiak, będę mieć taki zaciesz. Ups, redstone się skończył. Kurde, co tu jeszcze powiedzieć? Brakuje mi słów. Może zapowiem coś, tak, bo to ma być ostatnia część w tym netherze, że ogólnie, że już więcej nic w netherze robić nie będę. I co dalej? Możecie się zapytać, co będzie dalej, co ja dalej planuję. Mogę wam powiedzieć, że planuję coś fajnego, jeszcze tego nie robiłem i myślę, że jakoś tam wyjdzie to sensownie. Ale jak wyjdzie, to zobaczę. Zapowiem to dopiero pod koniec odcinka, nie będę wam teraz o tym mówić, bo było takie za wcześnie trochę. Chwila, chwila, tutaj będzie znowu.
I tutaj damy, nie wiem, 3. Tak, żeby było symetrycznie. Cyk, cyk, cyk. I tutaj znowu. Dobra, za tamtą stronę wezmę się później. Na razie dokończę tą. Tak, będzie nowa tak jakby... Wiecie, tu jest tam baza z piekła rodem, część pierwsza, druga, trzecia. Teraz będzie coś też w tym stylu, że pierwsza, druga, trzecia. Coś tam będę robić tak systematycznie. Ale dowiecie się tego w swoim czasie. O Jezu. Kurde. Nie chcę latającego pistona. Dobra. Co do tej nowej serii. Czekajcie, czekajcie. Nie myślcie, że to będzie taka nowa seria, że Minecraft zupełnie co innego. To będą pikselowe opowieści, tylko że tak jakby inaczej robione, powiedzmy. Dobrze robię? Dobrze robię. Spoko. Będzie tego więcej odcinków niż Bazy z piekła rodem. Będzie tak z 8, może więcej. Moim zdaniem to, co planuję zrobić, teraz wam oczywiście nie powiem, ale od razu powiem, że moim zdaniem to jest fajne. Z chęcią będę robić te odcinki i myślę, że będą się pojawiać częściej. Ponieważ nie będzie to aż tak bardzo wymagające. Dobra, dobra. Tylko odgrodzimy te pistony. Kurde. Dobra, jak zabraknie mi kompletnie słów i nie będę wiedzieć, co mówić, to chyba zapowiem już teraz tą serię. A że już kompletnie nie mam co mówić, to chyba wam powiem, że... Znaczy nie, zacznę tak. Dobrze wiemy, że niedługo wyjdzie 1.9, który ma być takim uzupełnieniem jakby Adventure Update'a z 1.8. Tak więc pomyślałem, że wiecie, tam dużo rzeczy doszło, różnych takich fajnych, tylko że one się generują no, w niewygenerowanych częściach mapy. Tak więc zrobimy taką przygodę, że takie podróże, żeby znaleźć jakieś tam kaniony, które zostały dodane, różne te takie duperele inne. Ups, to źle zrobiłem. No coś w tym stylu właśnie, że będę chodzić, szukać różnych rzeczy, tych polowania na endermany, różne tam właśnie kaniony, rzeki. Co tam jeszcze doszło w tych Adventure Update'ach? Jakieś tam ruiny podobno są, opuszczone kopalnie i to jest fajne, to mi się podoba, to może być fajny patent. Oczywiście, no, trochę to będzie wymagało z mojej strony, te podróże, ogólnie zorganizowanie się, ale to nie będzie aż tak strasznie wymagające. Dobra, ja teraz chcę zobaczyć, czy to będzie działać. Tak więc takiej serii możecie się spodziewać. Co jeszcze, co jeszcze?
Tak, działa! Ale to fajne. Dobra. Czego możecie się tam jeszcze spodziewać w tej serii? Oczywiście zrobię ją dopiero po wyjściu 1.9, ponieważ na przykład... Oj, co jest? O Boże, znowu coś... Już się nie wyrażę. Tak, zrobię tą serię dopiero po wyjściu 1.9, ponieważ na przykład spotkam wioskę i nie będzie NPC, no to tak nie fajnie trochę, wolałbym osobiście spotkać NPC tam, nie wiem, jak oni będą nastawieni, czy wrogo, czy przyjaźnie. Tak więc spodziewajcie się tego po premierze 1.9, po premierze 1.9 z każdą wolną chwilą postaram się cokolwiek z tego nagrać. Będziemy po prostu podróżować, to będzie coś w stylu Kronik Podróżnika JJ'a. Tak? Tak się to nazywało? Tak, chyba tak. Takie Kroniki Podróżnika, tylko rzeczywiście, oczywiście będzie inna nazwa. Czekajcie, teraz będzie dobrze? Teraz jest dobrze. Będzie inna nazwa, jakoś tam wymyślę, chwytliwą jakąś. No i będzie. Będziemy podróżować. Oczywiście wrócę później do tego swojego domu. Oczywiście wszystko będzie stało. Nie tak jak u JJ, że poszedł, wrócił i wszystko było zniszczone. Chwila, tutaj. Z tej strony? Z tej strony. Tak więc takiej serii się spodziewajcie. Dobra. Tak sobie myślę, tyle mi pistonów jeszcze zostanie, żeby tego nie wydłużyć, ale to jak już coś, to pod waszą nieobecność. Nie chcę przedłużać tego odcinka. Dobra, to już podgradzam, bo tak. No i wyczerpałem wszystkie tematy do rozmów z wami. Czekajcie, czekajcie, zaraz coś wykombinuję. A nie wiem, co mówić. O, już wiem, już wiem. Tyle razy już zapowiadałem Escape'a. Tak, wiem, że tyle razy miał być i tyle razy już go nie ma. Na początek miał być z Nukerem, ale okazało się, że były lagi. Później mieliśmy trochę wolnego czasu, ale znowu były lagi. Później mój kolega miał nam użyczyć serwera, na którym nie ma lagów, ale nie miał co robić, wysadził całą mapę i jakoś tak się zlagowało, że w ogóle się nie da na tego serwera wejść. I naprawdę nie wiem, co zrobię z tym escape'em, ale Nuker powiedział, że ma tam jakiegoś serwera i że niby on jest dobry, że nie powinno być lagów. Tak więc można by było spróbować. Tak więc Nuker, jeśli oglądasz ten odcinek, to napisz do mnie na PW albo na Skype'ie się zgadamy. Bo naprawdę chcę już w końcu ten odcinek tego escape'a nagrać. Tyle go planujemy, tyle ta mapka tam czeka, żeby ją przejść. No, a właściwie to po co tutaj prowadzę ten redstone, tylko go marnuję.
A, i repeatery. Zapomniałem o repeaterach. No, tak więc, Nuker, proszę cię, napisz, bo naprawdę już bez chwili zwłoki chcę nagrać tego escape'a, bo zapowiadam, ile ja go zapowiadam? Z 3 miesiące. A robię go przez całe wakacje i więcej. Tak więc trzeba się zmobilizować i w końcu zrobić. Dobra, dobra, teraz jeszcze repeatery. Dobra, tutaj 2. Repeater. 2. Repeater. Ups, ups. I jeszcze może wam zapowiem, że planuję zrobić serię z Lola. Tak, że będę sobie grać z kolegami. Nie od razu mówię, że to nie będzie taki pełny team, że 5 na 5 i te 5 osób z mojego teamu to będą te osoby. Nie tak we trójkę, może w dwójkę, może czasami w pojedynkę, jak będę chciał nagrać, a nikogo nie będę mieć pod ręką, żeby z nim nagrać. To więc jeśli ktoś lubi Lola, lubi poglądać filmiki, no to zapraszam. Kiedyś to się na pewno pojawi, mam nadzieję, że nie będę z tym zwlekać, tak samo jak z Escape'em. No, tak więc sobie pogram, wy poglądacie, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ściągnąłem taki fajny program do obróbki filmów i ogólnie zrobiłem intro do Lola, to jest moje pierwsze intro w życiu, tak więc można powiedzieć, że będę mieć, od razu mogę zapowiedzieć, że będę mieć ostry zacierz z tego intra. Intro każde będzie oddzielnie, ponieważ chcę zaprezentować każdą postać, którą będę grać. No, intro mam 10, ponieważ mam kupionych 10 postaci. Oczywiście do tego czasu, zanim będzie ten LOL, będę mieć oczywiście dużo więcej postaci, tak więc możecie się spodziewać dużo więcej ilości odcinków. No, tak więc zapraszam. I co by wam tu jeszcze powiedzieć? Tak trochę też niefajnie, bo może ktoś nie gra w LoLa i nie wiedział, o czym ja w ogóle mówię. Ale trudno. Dobra, jakoś to wygląda. Tylko będę musiał jeszcze to zamurować, bo musi być cień. A ja nie chcę mi się tego zamurowywać. Chyba że tak nie będę mieć kompletnie o czym mówić, to po prostu zamuruję to bez waszej obecności, żeby nie nagrywać tego, bo to by było nudne. Po prostu skończę, pokażę wam efekt. Moim zdaniem wszystko powinno być dobrze. I oby było. Zaraz się wszystkiego dowiemy, czy to działa, czy to nie działa. Właściwie to ile ja tych grzybków bym uzbierał, tak za jednym tym. Czekaj, zaraz policzę. Tylko zamuruję tutaj do końca, żeby nie było widać tych przewodów.
Kurde. A właściwie to ile trwa odcinek? 20 minut. No to akurat tyle, ile mniej więcej planowałem. Zanim skończę to wszystko, to będzie jakieś 25. Odcinek był taki dość pewnie nudny. Dobra, tutaj będzie jeszcze jeden poziom więcej, żebym zapamiętał. No i spoko. No i tak wygląda nasza grzybiarnia. Oczywiście później ją zamuruję i żeby było ciemno, bo grzybki lubią, jak jest ciemno. Teraz tylko zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Dajmy, że nam się, ups, zespawnowały tutaj parę grzybków. No i dobra, no i klikamy sobie guzik. Czekamy chwilę i możemy sobie przejść, zebrać grzybki. No, moim zdaniem fajnie to wyszło. No, jestem z siebie dumny. Nigdy nie byłem dobry z tych takich różnych mechanizmów, a udało mi się. Tak więc jest fajnie. No i to by było mniej więcej na tyle w tym odcinku. Tak więc teraz, tak wiem, że nie skończyłem do końca tej grzybiarni, ale sam efekt końcowy macie pokazany, wiecie, jak ja to zrobiłem, możecie sami to takie coś zrobić, jeśli na przykład oglądaliście Buraczka, Cebulaczka i nie wiedzieliście, jak zrobić jego, no to moja jest moim zdaniem dużo łatwiejsza, tak więc wiecie, jak ją wykonać. No i to by było na tyle, tak więc teraz szybki powrót i szybkie podsumowanie odcinka. Spodziewajcie się escape'a, znając życie pewnie <laughs> znowu nie wypali. Planuję nagrać Lola, tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany, ktoś gra w Lola, ktoś lubi tą grę, to zapraszam. Jeszcze raz dzięki za 500 widzów. Czekajcie na nową serię, taką adventure seria z podróżami po świecie i różnymi takimi pierdołami. Szukanie tych najnowszych dodanych rzeczy, które będą w 1.9. No, a sama premiera w ogóle 1.9, nie wiem, czy ona już jest oficjalnie, jeśli jest, to proszę o napisanie, bo ja nic o tym nie wiem. Wiem na razie, że niedawno wyszło pre-release 4, a skoro już jest czwórka, to mam nadzieję, że szybko dojdzie pełna wersja. No i to by było na tyle. Tak więc grzybiarnia moim zdaniem wyszła. Ups, lag. Dobra, miałem takiego dziwnego laga. Tak jak w poprzednim odcinku chyba było coś takiego, że po prostu stałem w miejscu i nic. No znowu Minecraft mi się włączył, nie wiem naprawdę, co się dzieje. No ale nic. Odcinek był moim zdaniem taki dość udany, zapowiedziałem parę rzeczy. Mam nadzieję, że niektóre osoby się zainteresowały tym, co powiedziałem. Żeby doglądać Escape'a, który może wyjdzie, powtarzam może, bo małe szanse, tyle już go robię, że uff, lepiej nie mówić.
Będzie LOL, będzie ta nowa seria w paru tam odcinkach, nie wiem jeszcze wielu. Tak więc jeśli będzie wersja 1.9 się ukaże, to od razu możecie się spodziewać z mojej strony tej jakby taka nowa seria starej serii, powiedzmy. No, nawet fajnie mi to się ujęło. No i to by było na tyle. Grzybiarnia jest, wszystko co chciałem to powiedziałem. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie żałujcie. Czekajcie na następne odcinki z tej Adventure serii. No i to by było na tyle. Odcinek trwa jakieś 25 minut, czyli tyle ile co planowałem. Naoglądaliście się sporo, no długi dość odcinek, prawie pół godziny. Tak więc myślę, że jest git. I to tyle. Tak więc cześć, na razie, trzymajcie się, pa pa.